Jak pobierać, jak ukorzeniać sadzonki zielne? Najlepszym momentem na rozmnażanie roślin przez sadzonki zielne jest maj i czerwiec, kiedy byliny i krzewy mają największy wigor i świeżą energię do wzrostu. Jednak u schyłku lata, na początku września, wciąż możemy przeprowadzić taki zabieg. Rozmnażanie wegetatywne przez sadzonki zielne to szybka i tania metoda pozyskania bylin, takich jak rozchodniki, floksy, dzierżany, lawendy czy szałwie oraz krzewów, np. forsycji, hortensji, pięciornika, żylistka, do ogrodu. Pobrane sadzonki szybko się ukorzeniają, ale wymagają troskliwej pielęgnacji, ponieważ są bardzo wrażliwe na przesuszenie. Pobieranie sadzonek zielnych. Sadzonki pobiera się z młodych, tegorocznych pędów, zanim zaczną drewnieć. Materiał do rozmnażania można pozyskiwać od połowy maja do końca czerwca, ale i w niektórych przypadkach na początku września. Najlepiej wycinać pędy z samego rana, gdy są dobrze uwodnione. Ścinamy pędy ostrym nożem lub sekatorem, tak aby miejsce odcięcia było równe, a łodyga nie była zmiażdżona. Sadzonki pobieramy z wierzchołków pędów, tak aby miały minimum dwa węzły, ale na szczycie, żeby nie były zawiązane pąki kwiatowe. Przygotowanie sadzonek do ukorzeniania. Ścięte pędy najlepiej schować od razu do foliowej torebki, aby nie traciły wilgoci. Przed sadzeniem do ziemi sadzonki warto moczyć w wodzie przez 20 minut. Skracamy liście, tak aby nie traciły zbyt wiele wody oraz usuwamy dolne liście z łodygi. Wycinamy szczytowy kawałek pędu na górze, skracamy sadzonkę na dole, tak aby pod ostatnim węzłem pozostał tylko 1-centymetrowy kawałek pędu. Z węzła zaczną tworzyć się nowe korzenie. Koniec sadzonki z węzłem zanurzamy w ukorzeniaczu, ale też nie jest to konieczne. Ukorzenianie sadzonek zielnych. Podłoże do ukorzeniania musi być lekkie i przepuszczalne. Warto do ziemi dodać perlit lub grubszy piasek. Do doniczki sadzimy po kilka sadzonek i obficie podlewamy. Pielęgnacja sadzonek zielnych. Doniczki z sadzonkami warto włożyć do foliowych torebek lub szklarenek, by nie traciły wilgoci.
Jednak najlepszym rozwiązaniem jest postawić doniczki od północnej strony domu w półcieniu lub w zacienieniu. Wtedy zmniejszymy ryzyko, że sadzonki zaczną gnić lub łapać choroby grzybowe. Jednak jeśli użyjemy foliowych torebek lub szklarenki, należy pamiętać o tym, żeby raz dziennie otwierać je i przewietrzać sadzonki. Temperatura powietrza podczas ukorzeniania powinna wynosić minimum 20 stopni Celsjusza. Sadzonki codziennie trzeba sprawdzać i w razie potrzeby podlewać lub opryskiwać. Ważne, aby ziemia w doniczkach była stale lekko wilgotna, ale nie za mokra, żeby sadzonki nie zaczęły gnić. Podłoże nie może nigdy przeschnąć. Sadzonki ukorzenią się średnio po 6-8 tygodniach. Przed zimą takie sadzonki najlepiej zadołować jest na rabacie, w warzywniku lub w szklarni oraz dodatkowo okryć igliwiem. Jeśli jesień i zima będzie bezdeszczowa lub bez pokrywy śnieżnej, należy regularnie sprawdzać wilgotność i w razie potrzeby podlewać sadzonki. Jak rozpoznamy, czy sadzonki ukorzeniły się? Sadzonki przygotowywane we wrześniu już wiosną dadzą nam sygnał, że się ukorzeniły. Zaczną wypuszczać nowe pędy i zauważymy u nich, że wegetacja ruszyła. Ponadto w dolnych otworach w donicy zauważymy korzonki. Jeśli zobaczymy, że rośliny ukorzeniły się, możemy je rozdzielić i posadzić na miejscach docelowych na rabatach lub poczekać do jesieni i wówczas jako większe sadzonki rozdzielić je i posadzić w miejscu docelowym.